Przed państwem sołtys gminy Rzeczyca, czyli on, Alojzy Pawlak we własnej osobie. Przywitajcie go gorąco.
Witajcie kochani, witajcie, witajcie moi wyborcy, witajcie. A ci, co na mnie nie głosowali, to tam dalej siadajcie. Witajcie, co tam dawnośmy się nie widzieli, nie? Rok czasu, gdzie? Dwa lata, dwa lata. Poprawiło się? O, widzę, że niektóre to też porosły sadełka. Kochani, co? Dał wam ten COVID trochę? Podokuczał? Co? Podokuczał, no mnie też podokuczał. A szczepiliście się? Nie, no to trochę może trzeba się zaszczepić. Chociaż powiem wam, że mam takiego sołtysa, mój kolega sołtys z Warszawy, i on się zaszczepił tym Pfizerem. I rano to mu taki ten odczyn poszczepienny wyszedł, że mówi osiem cali to świeżo mierzone. Także no nie wiadomo, nie wiadomo jak to jest. A w tych sprawach to wiecie, tych takich, jak to kobieta mówi, że to jest ten dzień właśnie. No mi się też właśnie ten dzień trafił, rozbieram się, wchodzę tam do tej sypialni, ona załóż rękawiczki, załóż maseczkę, na to załóż. Do cholery to musi ubierać czy rozbierać, bo już nie wiem. No też powiedziałem od tej pory dystans społeczny, dwa metry, nie podchodzić, a w tych sprawach to jeszcze przechodzę na własną rękę. Trudno. Co wy, a co wy tutaj macie? Jakiś festyn, piknik, co tu się dzieje?
Dziś, sołtysie, mamy dożynki gminne. Dziękujemy za plony, mamy dużo gości.
A, a świnia jakaś będzie?
Łobo to jedna.
Pieczona! Pieczona, to ty, tych gości to nie liczymy, nie, nie, nie. Nie, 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 nie będziemy ich liczyć. A powiedz mi, a ty starosty, starości dożynkowi, to gdzie oni są?
O tam.
Ja wiem, że pieniędzy nie ma, ale nie było trochę bogatszy. To trzeba było im może jakieś ubrania kupić, nie? To wyglądają jakby z odpustu po jałmużnę przyszły, nie?
Ale sołtysie to są tacy specjalni. W tym roku wyjątkowi starości, starostowie z Grodziska prezentują tu średniowiecze.
A, no to tak, to tak, to już rozumiem, no. Ale jednak wójt przed wyborami mówi, że będziemy się rozwijać, a my tu jednak średniowiecze. No tak, a to jacyś artyści to tutaj będą? Jakieś atrakcje? Co my tu mamy za atrakcje?
Konkursy sołeckie, wesołe miasteczko, grill, zimne piwo, no i najważniejsze, loteria fantowa, z której cały dochód zostanie przeznaczony dla Zosi Bigos, która walczy z S M A.
Tak, kochani, kochani, to jest bardzo ważne, dlatego zachęcam, idźcie, losujcie, można po dwa razy, po trzy. Jak ktoś wylosuje, co mu się nie będzie podobało, można oddać i jeszcze jednego losa. I aż im braknie cierpliwości albo wam pieniędzy. I tak do, mówię, na zmianę można. A jacyś artyści tutaj, gwiazdy będą?
Oczywiście w tym roku naszą gwiazdą wieczoru są łobuzy.
To jest Bartoszówki?
Nie, nie te!
A, a jeszcze pytanie, a te, te takie pajace z Sadyksza, te znienacka nachlane, czy to jakoś...
Wcięci przypadkiem?
O, te, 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 te pajace to będą, czy nie będzie?
E, oni to nie, oni to już chyba nawet nie grają.
O, da, to za co?
Hm. Rozmawiałam z jednym niedawno, to powiedział, że nie występują, bo w tym kabarecie to śmieszne są tylko pieniądze.
O.
A tak w ogóle mówią, że wzięli pieniądze z tarczy i im wystarczy. I teraz to my się będziemy śmiali.
No tak, to on jest Bayer full, majteczki w kropeczki, ohohoho. No ciekawe, jak im na długo wystarczy.
Ja nie wiem, sołtys popatrzy. Ten główny to już takiego kałduna dostał, prawie jak sołtys. W ciągu roku już trzeci samochód. Nie wie, na czym dupa jeździ. To skąd ma pieniążki? Dyrektorek, to żeby wójta nie denerwować, to se dzika lepszy, zdziebko mniejszego kupił.
No tak, ta, a tam...
Niby, niby kalafiory sprzedaje. Wszystko dostało wywala, który wykopał. I na to, z pensji dyrektora na to wszystko.
Podejrzana sprawa. A tam jeszcze był ten taki, co się za bobkę przebierał, taki, taki mały, mały też, taki gargamelej.
A on to kiedyś po wsi chodził i się śmiał, że on do roboty to nie musi chodzić.
No ale przecież chodzi.
A żeby tylko się piwa napić.
Aha, a tam jeszcze taka dziewucha była, to z nią co?
A ona to przytyła.
O, no tak. A powiedzcie mi, co tutaj, co tutaj u was się w tej gminie tak ogólnie dzieje?
Oj, no dobrze to nie jest, ale za to wesoło.
E, no nie jest przecież tak chyba źle, bo jechałem tutaj do was, drogi porobione, jechałem nawet taką tnę powiatówką, no elegancka droga zrobiona, tylko tak jakoś mi się szybko ta droga skończyła. Ja nie, ja nie wiem, mówię, chyba za szybko pędzę, patrzę, no nie czterdzieści. To, to ile ci radni powiatowi tych, tych kilometrów tutaj tych dróg zrobili u nas w gminie?
A ja zaraz sprawdzę. Gdzie, gdzie, dziewięć, dziewięćset.
dziewięćdziesiąt? O! dziewięćset, tak? dziewięćset kilometrów?
Dziewięćset metrów.
Na raz?
Nie no, na dwa.
No. Mają rozmach. Mają rozmach. A tu jeszcze jest w ogóle inna sprawa ciekawa. W internecie se czytam zarządzenie wójta, że zakaz podlewania od szóstej, siódma piętnaście wójt sobie pod gminą podlewa. To jak to, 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 tak?
Ale oni mają własną studnię głębinową.
No, to zwracam honor. Ale panie wójcie, no przecież wy dwa lata temu ustalili, że żaden szanujący się pracownik GOK-u nie przyjdzie do roboty, dopóki łasi nie otworzą. No. Przecież to wiadomo było, jak nie można ustawy do ludzi, ani ludzi do ustawy, to trzeba to jakoś przemyśleć inaczej.
Ono tutaj, gdzie jest ta lewa ręka wójta? Ono tutaj. Masz kajecik? To pisz. Pisz tak. Od dnia jutrzejszego, tu sobie wstawisz datę, zakaz podlewania obowiązuje od siódmej piętnaście,
A what, what to chyba po angielsku.
ja po polsku na razie naucz, od siódmej piętnaście do osiemnastej. Tak? No i elegancko. Panie wójcie, można? No można? Pewnie, że można. Także chłopaki z zuku, nie dziękujcie, jutro śpicie godzinę dłużej. I nie musicie modlić się o deszcz. No i tak powinno być, życiowo, po ludzku. Przyjdą chłopaki sobie na szóstą, ułasi otwarte. Jak się będzie który chciał, to się podleje, a później sobie podleje trawkę. I jest elegancko, no i o co chodzi?
No ale sołtysie, tutaj jest większy problem, bo wójt wóz strażacki sprzedał i to za dewizy.
No i dobrze, kadencje mu powychodzą, to otworzy kantor w Rzeczycy i będzie cinciarz, o co chodzi. No ale to jak sprzedał, to chyba dobrze.
No bo był niesprawny.
No to dobrze, że go, że go sprzedał, jak był niesprawny.
I kupił nowy.
No to ty za te dolary, dewizy?
Nie, za złotówki.
No to dobrze, że trochę biznes zrobił.
No właśnie nie, bo też był niesprawny.
To sprzedał niesprawny i kupił niesprawny, co wy ze mnie jaja robicie, to co to?
No właśnie nie wiadomo, raban się narobił na pół województwa. We wszystkie prasy szły, jedna po drugiej. Sam sołtys przeczyta.
Hit! O. No tak. Wójt, komendant, napisano centrum. Nigdy się współpraca między nimi nie układała. No to to nawet. Jest tutaj ktoś z Tita? Redaktorze, nie układa to się z moją kobietą do środy, jak popije w weekend. Faktycznie, siedem lat im się nie układało. No, no jej, na siłę. Jeden drugiego zatrudnił na siłę, a drugi się na siłę zgodził. Faktycznie. Dawaj to no, mi tutaj tych i tych, tych, tych antymonów.
To nie tylko T I T. W Mazopolska też było napisane, a oni są niezależni.
No, widziałem, nawet od ortografii są niezależni. No. Dawaj tam mi tutaj tych, ono tutaj chłopy, raz tu proszę mi tu wyjaśnić całą sprawę. Jak to tam z wami było, ale tak od początku, po kolei.
No ja go na siłę zatrudniłem.
Ja się na siłę zgodziłem.
A to przepraszam, to Tit przepraszam, bo już się mówię, skończę z T V N-em, to się wezmę za Tita i zobaczy ta. Ale dobra, skoro tak, to jak to było tak z tym wozem, po kolei?
No bo on nam kupił wóz, a on wcale nie jeździ.
No ale przecież taki chcieliście.
No jak taki chcieliśmy, co nie jeździ?
A no zaraz, zaraz, no przecież pamiętam, jak było przekazanie wozu, to żeście se wszyscy życzyli, żeby jak najrzadziej wyjeżdżał. No to, to, to jeździ, no to taki ma tam, no to o co chodzi?
Dokładnie, samochód był dobry, tylko oni się nim uczą jeździć. Proste.
No, no widzisz, jeszcze się śmieje z nas, że my jeździć nie umiemy.
No jaki problem, no to tutaj, no takich kierowców tutaj do zuku i chłopaki im pokażą, jak się ciężarówką lata na dwóch kołach.
O.
Po problemie.
Widzisz, widzisz, jak on kłamie? Na dodatek nam akumulatory jeszcze zabrał.
Wcale nie, bo to on jeszcze naskarżył do mnie do gazety.
A ja skarżyłem, tak, no. Jesteś u pani, powiem, naskarżę.
Tam jesteś u pani.
Dobra, spokój, bo jak zdejmę pasa i wrzucę w dupsko, to zobaczy pan. Tu coś, ktoś tutaj kręci i ja się dowiem jak. Jak zwykle są dwie szkoły, Falenicka i Otwocka. Falenicka mówi, że to trzeba załatwić sprawę po męsku. To robimy to o dwudziestej, tutaj oktagon i będzie walka. Chłopy dadzą se po razie, to se wyjaśnią i będzie w formule Fame M M A. Fame M M A i, i teraz różne takie friki, polityki wa-, walczą. No akurat, nie obejrzelibyś to? No, no, pewnie.
Ja się nie zgadzam.
Ja też się nie zgadzam.
Że przynajmniej w jednym zgadzacie.
A ta druga metoda?
A ta druga metoda Otwocka jest mniej widowiskowa, za to dużo bardziej skuteczna. Te akumulatory to już są tam od tego Kamaza naładowane? Aha, dobra, to zanieście mi tam je do tego pomieszczenia tutaj.
A jak sołtys z tymi akumulatorami dojdzie do prawdy?
Kochana, jak to powiedział kiedyś Janusz Gajos, z akumulatorem na jajach jeszcze nikt nie kłamał. Chłopaki, idziemy badać. Dzięki, cześć. Jak się wybadam, to im powiem, o co tu chodziło.